Uważaj, ci, którzy tego nie zrobią, będą płakać poza bramami Królestwa Niebieskiego. Nadeszły czasy ostateczne i bramy Królestwa Niebieskiego są otwarte. Jak możemy być pewni, że wejdziemy do Królestwa Niebieskiego? Pan Jezus powiedział, nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Chociaż często modlimy się i wyznajemy nasze grzechy, spowiadamy się, oczekujemy mszy świętej i robimy wiele dobrych uczynków, ale w prawdziwym życiu nadal możemy kłamać i oszukiwać, być aroganccy i egoistyczni oraz nie przyjmować rad innych. Pan Jezus powiedział, błogosławieni ubodzy w duchu, ponieważ do nich należy Królestwo Niebieskie. Można zauważyć, że wszyscy tacy ludzie nie są tymi, którzy wypełniają wolę Ojca i nie są jeszcze godni, aby wejść do Królestwa Bożego. Jak więc możemy stać się ludźmi, którzy wypełniają wolę Bożą? Proszę skontaktować się z nami poprzez niebieski link na mojej stronie głównej, a Słowo Boże odkryje przed Tobą tę tajemnicę.